Witam kochani, dzień jak co dzień, każdy posiada zlew, czy na przykład wannę, czy jakąś umywalkę. No i oczywiście takie urządzenia <laughs> często się zapychają, blokują, w związku z czym dobrze jest nawet profilaktycznie je oczyszczać. I teraz tak, co nam proponuje świat i sklepy? Chemię w większości. A możemy na przykład użyć zupełnie normalnych, ekologicznych środków i dokonać takiego samego cudu w naszym zlewie. Ja do oczyszczenia mojego zlewu, odblokowania użyję kwasku cytrynowego. Można również użyć sody oczyszczonej i octu. Wtedy sodę oczyszczoną i ocet używamy razem. Ale kwasek cytrynowy jest równie dobry i można go też wykorzystać. Można też takim urządzeniem na przykład próbować odblokować, tak? Używając siły, ale oczywiście w tym przypadku, ponieważ używamy siły, te wszystkie pod spodem rury mogą po prostu zostać naruszone pod wpływem ciśnienia. Więc no, niekoniecznie miałabym ochotę to używać, chyba że jest naprawdę bardzo mocno zablokowany zlew. W związku z czym profilaktycznie w moim zlewie użyję, tak jak powiedziałam, kwasku cytrynowego, ale jeszcze dodam, że no nie tylko właśnie kwasek cytrynowy, można dodać pół szklanki sody oczyszczonej, można ją kupić, nie jest droga, wlać, wsypać do zlewu, do otworu i takie samo pół szklanki octu, zwykłego octu białego, również wlać w nasz otwór i wtedy oczywiście następuje reakcja, która nam będzie czyściła w środku nasze rury. Mogą się wydzielać związki różnego rodzaju, w zależności co posiadamy w naszych rurach. W związku z czym najlepiej to przykryć delikatnie talerzykiem lub odsunąć się po prostu w momencie, kiedy przez te 15 minut te reakcje będą zachodziły. Następnie zalewamy nasz zlew gotującą się, przegotowaną, bardzo gorącą wodą w dosyć dużej ilości. Więc ja użyję teraz, tak jak mówiłam, kwasku cytrynowego, żeby dokonać tego, co może też dokonać soda i ocet. I też jest on oczywiście bardzo, bardzo niedrogi w zakupie. Citric acid po angielsku, więc możemy sobie też go po prostu zakupić i mieć w domu. Jest bardzo przydatny.
Wstawiam też wodę, żeby się gotowała. Biorę sobie teraz, drodzy Państwo, mój kwasek cytrynowy. Wsypuję do mojego otworu dosyć sporą ilość. I teraz zaleję to bardzo gorącą wodą. Tak. Pozostawię na około 15 minut. Niech mój kwasek cytrynowy czyści moje rury, odblokuje mi mój zlew. Oczywiście to jest też samego rodzaju sposób do oczyszczenia i dezynfekcji rur, z których czasami płynie nieprzyjemny zapach. Więc niech to sobie działa. Potem doleję jeszcze więcej wody i mogę dodać jeszcze troszeczkę kwasku cytrynowego. Jeszcze dosypię mojego kwasku cytrynowego, tak żeby mniej więcej było to pół szklanki. To wtedy ma, wiadomo, dobre działanie. I teraz doleję jeszcze, zaleję moją wodą gorącą, tak żeby ten kwasek cytrynowy mógł sobie działać. Nie za dużo, bo one oczywiście muszą zostać, ten kwasek cytrynowy i woda w rurach, żeby dochodziło do reakcji oczyszczających. I tak właśnie zostawiam to wszystko na 15 minut. Idę sobie zrobić kawkę lub herbatkę w międzyczasie. Niech się mój zlew odblokuje. Zlew po 15 minutach całkowicie odblokowany. Jeszcze puścimy ciepłą wodę gorącą. Niech nam się jeszcze wszystko dobrze przepłucze. Widać, że jest bardzo udrożniony i woda spływa bez problemu. Także, drodzy Państwo, możemy sobie odblokować czy profilaktycznie oczyszczać właśnie w taki sposób odpływ za pomocą sody oczyszczonej z octem lub kwasku cytrynowego lub właśnie takiego urządzenia, które możemy sobie posiadać w domu. I wtedy nie mamy takich problemów, że dzwonimy po hydraulika, który kosztuje zapewne znacznie więcej niż nasza soda oczyszczona czy kwasek cytrynowy. Życzę miłego dnia. Proszę pisać o Waszych pomysłach, jak Wy sobie radzicie z takim problemem, z taką sytuacją.
i co stosujecie. Będzie mi bardzo miło. Do usłyszenia i proszę subskrybować mój kanał. To nic nie kosztuje, a pomaga mu się rozwijać. Do zobaczenia.